Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie ukrzyżowanym i zmartwychwstałym. Zadaniem podstawowym każdego człowieka wydaje się być poznaj samego siebie. Zadanie z pewnością ważne, ale na płaszczyźnie wiary ono już nie wystarczy. Trzeba pójść głębiej i za początek mądrości i prawdziwego życia trzeba uznać następujące zadanie. Poznaj samego siebie w Bogu, od którego bierzesz początek i ku któremu ukierunkowane jest Twoje życie. Prorok Ozeasz mówi wprost o życiu w obecności Boga, który jest zaproszeniem do poznania Boga. Dopowie Kościół w Soborze Watykańskim II, że człowiek jest jedynym stworzeniem, którego Bóg chciał, czyli miłuje dla niego samego. I dlatego człowiek nie może siebie odnaleźć inaczej, jak tylko poprzez dar z siebie samego. I pomimo, że miłość ludzka podobna jest do chmur o świtaniu albo do rosy, która prędko znika, to Bóg domaga się od człowieka miłości, a nie krwawej ofiary, ufności i wiary, a nie formalnego zachowywania rozmaitych praktyk kultowych, które szybko mogą stać się kłamstwem. W Ewangelii Świętego Łukasza po raz kolejny w tym czasie Wielkiego Postu powraca tajemnica modlitwy, która odzwierciedla sposób życia ludzi i ich relacje z Bogiem i z bliźnimi. Tak, na modlitwie zdobywamy siłę, żeby opowiadać się po stronie Boga, ale modlitwa jest również siłą, żeby pójść do drugiego człowieka. Obaj współbohaterowie dzisiejszej Ewangelii, faryzeusz i celnik, mówią prawdę o swoim życiu. Pierwszy podkreśla swoje zasługi, jest wprost samowystarczalny i w swoich oczach sprawiedliwy. Natomiast celnik jest świadom swego grzechu, dlatego oczekuje pomocy z nieba i uderzając się w piersi, puka do bramy miłosierdzia, którą jest serce Zbawiciela. To ono staje się przejściem do nowego życia.
Jak bardzo ten obraz, to zadanie, uznanie siebie grzesznikiem, aby wejść w głębię miłosierdzia Bożego, jest aktualne w tym roku. Niech Maryja, Matka Miłosiernego Chrystusa, wyprasza nam łaskę odwagi, stałej odwagi przyznania się do grzechu, szczerego żalu za grzechy i doświadczenia Bożego miłosierdzia przez posługę Kościołu.